Cześć, chciałem dla Was nagrać króciutki filmik, w którym wyjaśnię, jak działa konkurs cydrów domowych Pomona, bo to w sumie jest przecież Wasz konkurs, Wy się na niego zgłaszacie, zgłaszacie na niego swoje cydry. Uważam więc, że powinniście wiedzieć, na jakich zasadach ten konkurs działa. Więc postaram się pokrótce opowiedzieć, jak sędziujemy w konkursie cydrów domowych Pomona, na jakich zasadach, jak wyglądają metryczki, jak je odczytywać, o co w nich chodzi, no i kim są sędziowie. Ale na samym początku chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za zaufanie, za to, że wzięliście udział w konkursie, nawet nie znając nagród tego konkursu, bo ich tak naprawdę nie ogłosiliśmy. Mogę w tym momencie powiedzieć, że nagrodami są jak zwykle dyplomy, jak zwykle butelki cydrów i jak zwykle drzewka od Kamili Jankowskiej z firmy Jankowski i Syn, szkółki drzewek jabłoniowych, no i od cydru Ignaców buteleczki. No więc przejdźmy do pierwszego punktu, czyli jak wygląda sędziowanie na konkursie cydrów domowych Pomona. Otóż etapy są dwa. Pierwszy etap sędziowania są to eliminacje, drugim etapem jest finał. Zanim jednak dojdzie do sędziowania, to przychodzą wasze cydry. Potrzebujemy dwóch butelek, jakby w razie czego coś się z jedną działo. Poza tym mamy dwa etapy, więc dobrze jest mieć w zapasie jedną butelkę. Jeśli cydry przychodzą, my je kodujemy, czyli każda z nich, każdy cydr dostaje osobny numerek, który jest przyporządkowany do nazwiska i dalej sędziowie widzą już tylko i wyłącznie numerki, cyferki na kubeczkach, które możecie zobaczyć na zdjęciach. Więc do sędziów trafiają cydry w tej samej temperaturze, które już troszkę sobie odstały, w identycznych kubeczkach. Kubeczki, od razu mówię, są z PLA, czyli są z kukurydzy. Nie używamy plastikowych już od jakiegoś czasu, także to jest wyłącznie kukurydza. Jest szansa, że kiedyś się rozłoży. Sędziowie dostają cydry w kubeczkach i zaczyna się pierwszy etap, czyli eliminacje. Eliminacje mają za zadanie wybrać, odsiać te cydry, z którymi coś jest nie tak. Cydry, które mają ewidentne jakieś wady, cydry, w których coś po prostu nie wyszło, to się zdarza, normalna sprawa, od tych cydrów, które są bez wad i które zasługują na wejście do finału. Więc w eliminacjach staramy się wyłapywać to, co jest nie tak, a gdy już będziemy mieli same cydry przebrane, że tak powiem, to wtedy następuje drugi etap, czyli etap finałowy.
Finał polega na tym, że ponownie zakodowane próbki dostają sędziowie na stolik i z nich wybierają trzy najlepsze. Dlatego właśnie w liście widzicie listę finalistów, czyli cydry, które są dobre, bo nie mają żadnych wad, a także widzicie trzy najlepsze cydry, cydry, które wybrali sędziowie z tych, które zostały dostarczone na stolik. Oczywiście są różne kategorie, więc najpierw sędziujemy jedną, później drugą kategorię, albo robią to ci sami sędziowie, albo mamy drugą komisję, to zależy. Tym razem mieliśmy jedną komisję do wszystkiego, no i tutaj dochodzimy do etapu metryczek. I dochodzimy do pewnej sprawy trudnej dla mnie, ponieważ z Pomony 2021 nie wysłałem metryczek, do czego się przyznaję, za co przepraszam, powinienem to zrobić, ale moja decyzja była świadoma. Dlaczego tak się stało? Otóż z racji tego, że od dość dawna sędziuję w konkursach piwnych albo piwowarskich, jak kto woli, tam gdzie piwowarzy domowi wysyłają swoje piwa, i miałem okazję organizować również kilka różnych konkursów, także piw rzemieślniczych, doszedłem do wniosku, że dużym problemem, który rodzi bardzo wiele nieprzyjemnych sytuacji, są metryczki, a właściwie relacje między sędziami a piwowarami, tudzież twórcami alkoholi, wyrażone poprzez metryczkę. Postanowiłem z tym walczyć. Nie chciałem, żeby zdarzały się takie sytuacje jak przy konkursach piw domowych PSPD, które zdarzają się nagminnie, to znaczy, że piwowarzy wrzucają metryczki, które ich zdaniem są napisane źle, z których się wyśmiewają, w których napisane są głupoty, w których ich zdaniem oczywiście, w których twierdzą, że sędziowie kompletnie się nie znają, bo piszą bzdury, dają jakieś zalecenia, na przykład sugerują, że było coś użyte, co nigdy nie było użyte, że były jakieś drożdże, kiedy ich nigdy nie było. Więc w celu uniknięcia takich metryczek oraz uniknięcia pisania popraw higieny w browarze, odrzuciłem metryczki, które są używane w konkursach piwowarskich. Stworzyłem od zera proste, krótkie informacje dla cydrowników. To znaczy, już Wam pokazuję, jak wygląda tegoroczna metryczka. Mam nadzieję, że ostrość jest dobra, że nie widzicie tego odwrotnie.
To jest arkusz eliminacyjny konkursu cydrów domowych Pomona 2022. Jak widzicie, tutaj została zaznaczona wada octowa, ponieważ cydr był po prostu octowy, więc to jest ewidentna wada, która powoduje odrzucenie takiego cydru. Jest to wada wynikająca, jak słusznie zaznaczyli sędziowie, wada zakażeniowa, ponieważ doszło do zakażenia acetobakterem. Raczej nie ma innej możliwości, ewentualnie mógł ktoś dodać octu, w innych przypadkach to po prostu drożdże, bakterie, które powodują tworzenie się octu. No i tutaj jeszcze krótka uwaga na temat, krótki opisik cydru, w którym wyjaśniają sędziowie, o co chodzi. Tutaj mamy napisane, że bogaty i ciekawy aromat sugerujący użycie dębiny, natomiast w smaku niestety dominuje ocet, co też pokazuje pewną ścieżkę, jak się to mogło wydarzyć, jeśli ktoś użył kostek, beczki jakiegoś drewna. Tam jest duże ryzyko tego, że coś się wydarzy z bakteriami octującymi. Więc nie ma tutaj żadnych sugestii, nie piszemy żadnych durnot, nie piszemy jakichś kocopołów o zachowaniu higieny, nie dajemy żadnych rad. Po prostu poprosiłem sędziów, żeby wskazali jakieś pozytywne cechy, nawet jeśli ten cydr nie jest najlepszy, oraz pokazali, w którym miejscu jest wada, co macie ewidentnie wykazane. Tak wygląda metryczka eliminacyjna, czyli z momentu, w którym coś się dzieje nie tak, ale mam również metryczkę, inną metryczkę z finału, czyli to, co otrzymacie, jeśli wasz cydr nie miał żadnych wad i zakwalifikował się do rundy finałowej. Oto tak wygląda metryczka, proszę bardzo. Jak widzicie, ma wyłącznie numerek, który identyfikuje ten cydr, tylko ja później mogę odcyfrować, kto to zrobił, po to, żeby nic sędziom, broń Boże, nie sugerować. Oraz tutaj króciutki opis tego cydru. W aromacie jabłko i miód w tle, bardzo udane połączenie, czuć dodatek i został zachowany charakter cydru, w smaku trochę bardziej kwasowości. Trochę brakuje, przepraszam, kwasowości, ale zachowana jest dość wysoka pijalność. Więc tutaj osoba, która tworzy ten cydr, dostaje konkretne informacje, co się podobało lub co było nie najlepiej, lub ewentualnie do poprawy według sędziów. Nie ma tutaj żadnych sugestii, zrób to tak, użyj innych jabłek i tak dalej. Robicie to, co chcecie, jesteście doświadczonymi cydrownikami, jeśli przeszliście do finału. Nie będziemy wam pisać żadnych kocopołów o o higienie. Dlatego właśnie w roku 2021 nie wysłałem metryczek, nie byłem z nich zadowolony. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko takim metryczkom i uznacie, tak jak ja, że to jest najlepsze, co możemy Wam dać. Króciutki feedback na temat waszego cydru, jak on wygląda, bez żadnych zbędnych informacji, które podburzałyby wywoływałyby, przepraszam, muszę się napić wody, jakieś negatywne emocje, jakąś złość w twórcy, że coś zostało źle odczytane. No i tutaj dochodzimy do ostatniego etapu, czyli do sędziów. Otóż zapraszając sędziów na konkurs cydrów domowych Pomona, nie kieruję się żadnymi innymi względami, jak tym, czy ci sędziowie po pierwsze znają się na swojej robocie, umieją oceniać tak, jak ja uważam, w sposób bardzo dobry, czy są naprawdę w tym dobrzy i czy znają się na cydrach. Więc nie zawsze są to sędziowie piwa, choć bywa tak najczęściej, ponieważ znam dobrze to środowisko i wiem, że te osoby się bardzo dobrze znają na różnych alkoholach. Bywa na przykład sędziował również Tomek Porowski z cydru Ignaców, czyli twórca cydru. Sędziował Bartek Knapek z projektu Cydr, który również się bardzo dobrze zna na cydrach. Kto jeszcze był? Na przykład Maciej Nowicki z Inicjatywy, człowiek, który doskonale zna się na winach, ale nigdy to nie była jedna osoba, zawsze to była grupa osób, która ustalała konsensus. I z takiego połączenia, z połączenia bardzo dobrze znających się na rzeczy sędziach z osobami, które doskonale znają się na tworzeniu cydrów, powstawało właśnie moim zdaniem najlepsze ocenianie możliwe tych cydrów. Więc kompletnie nie zależy mi na tym, kto jest w jakiej organizacji, czy opłacił jakąkolwiek składkę. Mam to kompletnie w nosie. Mi zależy tylko i wyłącznie na tym, czy oni się znają, czy oni piją cydry, czy oni wiedzą coś o tych cydrach, czy potrafią powiedzieć, czy potrafią znaleźć i wyłapać wady. Otóż oświadczam Wam, że ci sędziowie, znam ich wszystkich osobiście, na pewno znają się na cydrach. Jeżeli ktoś mniej się trochę znał na cydrach, to na pewno był doskonałym sędzią i potrafił wykryć wady. I ja nie mam żadnej wątpliwości, że sędziowie piwa potrafią znaleźć podstawowe wady, takie jak siarkowość, octowość i tak dalej. Potrafią je nazwać, wyłapać. Nie mam tu żadnych wątpliwości. Co więcej, sam byłem przy procesie oceniania, więc wiem, że naprawdę To, że bywały wyłapywane wady, nigdy to nie było na siłę. Rzeczywiście te rzeczy tam były i ewidentnie coś z tymi cydrami było nie tak. Tak samo jak nie mam żadnych wątpliwości, że ci sędziowie są w stanie wybrać najlepszy cydr z tych, które były na stoliku. Ja próbowałem tych cydrów, większości z nich, i podzielam te poglądy. Naprawdę sędziowie potrafią dobrze oceniać na Pomonie, <laughs> na konkursie cydrów domowych Pomona, za co Wam ręczę moim słowem. Także, no cóż, to są chyba takie najważniejsze rzeczy dla tych, którzy wysłali swoje cydry. Kiedy będą metryczki, jak tylko je zeskanuję, to je wyślę. Dajcie mi jeszcze chwilkę, ale postaram się to zrobić jak najszybciej. Jeśli macie jakieś pytania, jeśli macie jakieś sugestie, jeśli chcecie coś wiedzieć, piszcie na konkursie cydrów domowych Pomona, nie ma żadnego problemu. Będziemy rozmawiać, będziemy sobie wszystko wyjaśniać. Mam nadzieję, że ten konkurs jest konkursem, z którego i wy, i my będziemy zadowoleni, i sędziowie, i cydrownicy, bo o to w tym wszystkim chodzi, a nie o jakieś kłótnie, głupie, jakieś dyplomy, jakieś inne kompletnie niepotrzebne rzeczy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia i do zobaczenia również za rok w konkursie. Cześć!